Dzień dobry, dzisiaj zrobimy taki zegar i do tego jest potrzebna bateria, która kosztuje nie więcej niż jeden złoty. Taki mechanizm kosztuje ze sześć, a płyta pięć, czyli za dziesięć złotych, takie coś. I Aleks, pokaż, pokaż jakie są części potrzebne.
To
Bateria, która jest tutaj włożona, taka płyta
płyta, takie śrubki, taka i taka śrubka.
i oczywiście te wskazówki zegara i kom- kombinerki, jak nie będzie, jak nie będzie chciała się kręcić.
Jeszcze wskazówki. Godzina, minuty i sekundy.
To co, Aleks, robimy tutaj? Po, wkładamy takie coś. Tak?
Mechanizm.
No. I tutaj w, wkładamy to. Nie. No. I teraz wkładamy to.
Dużą śrubę.
I daj, Aleks. I potem wkładamy to małe. Kręcimy, dokręcamy tu. Kombinerkę teraz. Dobrze. To teraz, Aleks, co? Najpierw wsadzamy tą małą wskazówkę. Tutaj. Żeby się trzymała. Potem wkładamy tą, Aleks. Daj, ja spróbuję. O. I potem wkładamy tą małą i tu jest taka mała dziurka. I tu w tym mechanizmie jest taki mały kolec tu. I wkładamy w to.
W ten kolec właśnie.
Właśnie. I mamy taki zegar. Nie mamy, nie mamy takiego tego, mamy podobny.
Można sobie wydrukować jeszcze.
I działa. I działa. Taki zegar. No. Dziękujemy za oglądanie. Wy, Aleks, czym?
W zegarze.
<laughs> I w filmie. Dzia- działają zegary.
Ta sekundowa strzałka właśnie chodzi. Jeszcze trzeba tutaj sobie to poprawić. Tutaj jest takie specjalne kółko do poprawiania godzin i tak dalej.
No.
Jeszcze tak można sobie rysować.
Pa! Oglądanie. Pa.
Tutorial.
<laughs>
Dobra, super.